Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Szczęść Boże, witajcie kochani. Spotykamy się w 13. niedzielę zwykłą w ciągu roku. Słowo, które do nas dzisiaj skieruje Pan Jezus, to jest słowo z Ewangelii według świętego Łukasza. Dzisiaj chciałbym skupić się tak naprawdę tylko na jednej ważnej rzeczy dla naszego życia. Posłuchajmy tych słów, abyśmy mogli zgłębić tajemnicę tego, co mówi do nas Jezus. Z Ewangelii według świętego Łukasza. Gdy dopełniały się dni jego wzięcia z tego świata, postanowił udać się do Jeruzalem i wysłał przed sobą posłańców. Ci wybrali się w drogę i weszli do pewnego miasteczka samarytańskiego, by przygotować mu pobyt. Nie przyjęto go jednak, ponieważ zmierzał do Jeruzalem. Widząc to, uczniowie Jakub i Jan rzekli: Panie, czy chcesz, byśmy powiedzieli, niech ogień spadnie z nieba i pochłonie ich? Lecz on, odwróciwszy się, zgromił ich i udali się do innego miasteczka. A gdy szli drogą, ktoś powiedział do niego: Pójdę za tobą, dokądkolwiek się udasz. Jezus mu odpowiedział: Lisy mają nory i ptaki podniebne gniazda, lecz Syn Człowieczy nie ma miejsca, gdzieby głowę mógł położyć. Do innego rzekł: Pójdź za mną. Ten zaś odpowiedział: Panie, pozwól mi najpierw pójść pogrzebać mojego ojca. Odparł mu: Zostaw umarłym grzebanie ich umarłych, a ty idź i głoś Królestwo Boże. Jeszcze inny rzekł: Panie, chcę pójść za tobą, ale pozwól mi najpierw pożegnać się z moimi w domu. Jezus mu odpowiedział: Ktokolwiek przykłada rękę do pługa, a wstecz się ogląda, nie nadaje się do Królestwa Bożego. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste. Tak jak powiedziałem, chciałbym, żebyśmy dzisiaj skupili się tylko na jednym aspekcie tego tekstu, który przed chwilą usłyszeliśmy, a mianowicie pierwsze zdanie. Gdy dopełniały się dni jego wzięcia z tego świata, postanowił udać się do Jerozolimy. Postanowił. To słowo, które dostajemy w tłumaczeniu, jest odpowiednikiem greckiego wyrażenia, które moglibyśmy przetłumaczyć na zwrócił twarz w stronę Jerozolimy. Zwrócił twarz. Ale często to samo słowo, to stwierdzenie tłumaczone jest także jako czasownik utwierdzać.
Moglibyśmy powiedzieć, że Jezus zatem nie tylko postanowił iść do Jerozolimy, ale zwrócił twarz w jej stronę, jakby pokazać kierunek, w jaki zmierza, ale co więcej, utwierdza się w tym postanowieniu. Nie jest to tylko postanowienie, chciałbym coś zrobić, chciałbym się tam udać, nawet jestem przekonany, że to jest konieczne, jestem pewien, że tak musi być. Ale Jezus nie tylko chce, nie tylko jest przekonany, nie tylko postanawia, ale utwierdza się w tym. On robi wszystko, żeby tego kierunku nie stracić, czyli właśnie ciągle ma wzrok utkwiony w stronę Jerozolimy. A co się dokona w Jerozolimie? Dlaczego potrzebne jest to utwierdzenie? Dlaczego Jezus nie traci Jerozolimy z pola widzenia? Ponieważ w Jerozolimie dokona się Jego śmierć i Jego zmartwychwstanie. Po to przyszedł na ziemię. A wiadomo, że nie jest to łatwe. Żeby mogło dokonać się zmartwychwstanie, musi nastąpić najpierw Jego śmierć, odrzucenie, wyszydzenie, zdrada. Potrzeba zatem tego utwierdzenia. My też często w życiu stajemy przed pewnymi decyzjami i wiemy, że trzeba iść w jakąś stronę, w jakimś kierunku. Wybór drogi powołania, małżeństwo, kapłaństwo, życie konsekrowane, wybór zawodu, studia i wierność później w tych rzeczach jest bardzo istotna. Potrzeba zatem tego ciągłego zwracania swojego oblicza, swojej twarzy w tę stronę. Jestem księdzem, ciągle mój wzrok utkwiony w kapłaństwo. Moje oczy zwrócone ku życiu sakramentalnemu, ku życiu, z którego kapłaństwo czerpie. Co jest taką Jerozolimą dla kapłana? Każdy z nas jako kapłanów musi sobie odpowiedzieć na to pytanie. Gdzie jest skarb? Czy rzeczywiście twoje oczy są utkwione tam, gdzie jest skarb? Czy twoje oczy są zwrócone w tę przestrzeń, w to miejsce, gdzie znajduje się skarb twojego życia? Jako kapłana podjąłem decyzję. Chcę być kapłanem. Przyjąłem święcenia. Czy patrzę cały czas w stronę Jezusa, który mówi do mnie, pójdź za mną? Czy patrzę cały czas w stronę Kościoła, który mnie wzywa, który mnie potrzebuje?
Małżonkowie podjęli decyzję, chcą być razem, ślubuję Ci miłość, wierność, uczciwość małżeńską. Czy mój wzrok jest utkwiony w tę miłość? Czy jestem wierny tej miłości małżeńskiej? A wiemy, że przychodzą, zobaczcie, różne pokusy. Ostatnio słyszeliśmy o wielu odejściach księży, o różnych trudnych problemach. A ile rodzin zmaga się z rozwodami, bo już Cię nie kocham, bo poznałem kogoś innego, bo się zakochałem, chcę spędzić życie u boku kogoś innego. Nie ma wierności. I nie wiem, jak byśmy sobie tłumaczyli różne nasze odejścia, różne nasze decyzje. Jeżeli powiedziałem Bogu chcę być kapłanem. Jeżeli powiedziałem Bogu chcę być mężem, chcę być żoną i podjąłem tę decyzję, poszedłem w tym kierunku, związałem się ślubami, przyrzeczeniami, to czy utwierdzam się w tej miłości? Czy utwierdzam się w tym wyborze? W co jest utkwiony mój wzrok? Czy patrzę na Chrystusa? Chrystus utwierdzał siebie przez modlitwę. Zobaczmy, często przecież czytamy na kartach Ewangelii, że odchodził na osobność, aby się modlić. Nawet tuż przed śmiercią w samej już Jerozolimie udał się do ogrodu oliwnego, aby tam się umacniać. Czytamy nawet w Ewangelii według świętego Łukasza, że anioł z nieba przyszedł, żeby go umocnić. Jak utwierdzać siebie w tych decyzjach, które podjąłem, abym nie zdezerterował, żebym nie uciekł, nie stchórzył, nie zdradził i później nie tłumaczył swojego grzechu. Potrzeba relacji z Bogiem, ale relacji, która opiera się na posłuszeństwie Słowu. Jezus też nie chciał umierać. I też prosił Ojca, zabierz ode mnie ten kielich. Ale powiedział, niech się stanie tak, jak Ty chcesz. Jeżeli Bóg przyjął moją decyzję bycia kapłanem, jeżeli przyjął Twoją decyzję bycia siostrą zakonną, osobą konsekrowaną, jeżeli przyjął Twoją decyzję bycia mężem, żoną, to chce Cię utwierdzać na tej drodze. To na tej drodze chce Cię doprowadzić do zbawienia. W co są utkwione moje oczy? W czym się utwierdzam? Ku czemu zwracam moją twarz?
Przeszkód może być wiele. W drodze kroczenia do Jerozolimy przeszkodą dla Jezusa było to miasto samarytańskie, które nie chciało go przyjąć. Musieli szukać dalej, mieli przeszkody. Szatan na tej drodze wierności, kroczenia ku wyznaczonemu celowi, ku wyznaczonej mecie, ku zbawieniu, będzie próbował mnie odciągnąć, będzie próbował pokazać mi inne możliwości, obyśmy nie dali się zwieść. I nie damy się, jeżeli będziemy trwać w zjednoczeniu z Nim, z Jezusem i w posłuszeństwie Jego Słowu, w posłuszeństwie Kościołowi, o którym sam Jezus powiedział, że bramy piekielne go nie przemogą. I powiedział przecież do Piotra, cokolwiek zwiążesz na ziemi, będzie związane w niebie, cokolwiek rozwiążesz, będzie rozwiązane w niebie. Jak wygląda moja wierność? W rzeczach małych nawet. Jak wygląda wierność mojemu powołaniu? Gdzie szukam utwierdzenia, kiedy przychodzą pokusy? I czy jestem posłuszny Słowu Boga i Słowu Kościoła? Do tego wzywa nas Jezus. Życzę Wam, abyśmy byli wierni w rzeczach małych, a nad wieloma postawi nas Jezus i wejdziemy do radości naszego Pana. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Do zobaczenia.